Dzień dobry planszowy świecie. Myślę, że niektórych z Was zbudzę. Może przerwę śniadanie bądź obiad, ale słuchajcie, niezależnie o której mnie oglądacie, to jak zawsze w niedzielny poranek kolejny odcinek Board News. Czas zaczynać. No i właśnie, od czego by tu zacząć? No myślę, że zacznę od zachęcania Was do głosowania, też tradycyjnie <laughs> na grę miesiąca, bo kończy nam się już lipiec, a jak gapa jeszcze nie zdążyłam nagrać odcinka gra miesiąca, no ale nic, w sierpniu się on pojawi z małym opóźnieniem, więc mam nadzieję, że jak są wakacje, to mi tak z przymrużeniem oka to <laughs> wybaczycie. Tak czy inaczej, zachęcam Was do głosowania. Przypomnę Wam aktualne nagrody do zdobycia. Gra Call of Madness od wydawnictwa Czacha Games. Możecie wygrać również Gwiezdną Flotę ufundowaną przez sklep Księgralnia i tradycyjnie do zdobycia również kupon na dwieście złotych, jaki będzie można zrealizować w sklepie WarBox. I tak się rozleniwiłam przez te wakacje, że nie przygotowałam i tak naprawdę nie zdążyłam mimo zapowiedzi przygotować dla Was materiałów w minionym tygodniu, ale już teraz się na pewno poprawię, więc fajnie jak zachęcicie mnie kciukami w górę. <laughs> No i mam nadzieję, że dołączycie do grona subskrybentów, bo ja za chwilkę już wskoczę w te swoje tradycyjne tory i w tygodniu także będą pojawiać się materiały. Tymczasem zapraszam Was na odcinek Board News, w którym jak zawsze o wszelkich nowościach planszowych usłyszycie, a więc proponuję rozsiąść się wygodnie. Ja zaczynam mówić, a Wy rozpoczynajcie już słuchać i oglądać. Moi drodzy, o tym, jak bardzo uwielbiacie grę Everdell, chyba nikomu nie muszę przypominać. Natomiast dzisiaj przypomnę, gdyby Wam ta informacja umknęła, iż rozpoczęła się już przedsprzedaż wersji Everdella, która dostosowana jest do rozgrywki z dziećmi, czyli moje małe Everdell. Tę grę możecie już zamawiać w ramach trwającej akcji przedsprzedażowej. Podczas rozgrywki wraz z najmłodszymi mieszkańcami osady będziecie mogli wziąć udział w zabawie o to, kto stworzy najbardziej spektakularne, wymyślone miasto. Korzystając z mechaniki przydzielania pracowników i rozbudowy obszarów, gra zapewnić ma świetną zabawę dla całej rodziny, pobudzając mózgi naszych małych graczy i poprawiając ich koncentrację oraz umiejętności planowania. Jestem pewna, że wszyscy fani tego dużego Everdella z całą pewnością sięgną po małą wersję dla swoich dzieci. Kogo z Was zainteresowała zapowiedź gry Wsiąść do pociągu w wersji Legacy? Ten z pewnością będzie równie mocno zainteresowany tym, jak ta planszówka prezentuje się na stole. Przypomnę Wam tylko, że została już ona zapowiedziana w polskiej wersji językowej przez wydawnictwo Rebel, a dzisiaj możecie rzucić okiem na jej komponenty. Dopowiem tylko, że w trakcie Waszych rozgrywek będziecie zmieniać i aktualizować swoją planszę, która zostanie przekształcona we własną, Unikalną kopię do wykorzystania już w normalnych grach właśnie z tej serii. Podobnie jak w pozostałych grach z serii Wsiąść do pociągu, nadal będziemy wypełniać bilety, ale w miarę przechodzenia gry odblokujemy nowe mechaniki, które poprowadzą nas w nieoczekiwane kierunki. No i w miarę rozwoju fabuły będziemy otwierać skrzynki, które zapewnią nowe zasady, zawartość i przeróżne niespodzianki. W tej grze zejdziemy do podziemnych tuneli, aby tam kopać, aż dokopiemy się do bryłek złota, wcielając się w krasnoludzkich górników. Gra Sabotażysta powróciła bowiem na sklepowe półki. Tym razem jednak na pudełku tej gry znajdziecie logo wydawnictwa Rebel. Jak przed chwilą wspomniałam, podczas rozgrywki wcielamy się w górników, którzy poszukują bryłek złota w głębokich tunelach, albo też w sabotażystów, którzy na każdym kroku utrudniają pracę tym pierwszym. Członkowie obu grup powinni się wspierać, ale nigdy nie mogą być pewni, kto jest po ich stronie, bowiem tożsamość każdego z krasnoludzkich górników zostaje ujawniona dopiero po rozdzieleniu złota. Na osiemdziesięciu czterech zupełnie nowych kartach w dodatku do gry Dixit, które swoją drogą możecie dołączyć do dowolnej gry z tej popularnej i znanej Wam z pewnością serii, znajdziecie fragmenty dzieł sztuki, takich jak chociażby Wernyhora Jana Matejki, czy też Dama z gronostajem Leonarda da Vinci. Karty z dodatku Dixit możecie wykorzystać jako alternatywną talię, bądź też wymieszać go z zestawem z dowolnej gry podstawowej, a już teraz możecie je zamawiać w ramach trwającej przedsprzedaży. Natomiast fragmenty dzieł sztuki, które znajdziecie na kartach w tym rozszerzeniu, zgromadzone są w zbiorach Muzeum Narodowego w Krakowie. Poznańskie wydawnictwo Czacha Games właśnie pochwaliło się, iż otrzymało egzemplarz produkcyjny swojej nowości, która w październiku tego roku ma trafić na magazyny poznańskiego wydawcy. A mowa tutaj o strategicznej grze, która zabierze graczy do technokratycznego, wiktoriańskiego steampunka, czyli City of the Great Machine. Wydawca rozpoczął już proces sprawdzania całości. Jeśli wszystko zostanie przez Czacha Games zaakceptowane, to w najbliższym tygodniu rozpocznie się produkcja tej planszówki, a w samą grę można grać w wersji One versus Many, czyli od dwóch do czterech graczy, bądź też kooperacyjnie lub też w wariancie solo. Modułowa plansza ma pozwolić na nieskończoną liczbę układów miasta, a gracze mogą zmieniać położenie dzielnic miasta w trakcie rozgrywki. Kolejna cecha tej gry to ukryty ruch w każdej rundzie, bowiem bohaterowie potajemnie wybierają dzielnice, do których się Udadzą. Podczas rozgrywki w City of the Great Machine gracze będą zarządzać zasobami, natomiast obie strony konfliktu, czyli bohaterowie oraz gracz, który steruje wielką maszyną, mają wiele akcji do wykonania i płacą za nie zaufaniem, jeśli chodzi o bohaterów, lub też obligacjami w przypadku wielkiej machiny. Ponadto w tej grze możecie spodziewać się asymetrycznej rozgrywki i unikalnych warunków zwycięstwa, które dopełniają całości. I o tym wszystkim mamy przekonać się już jesienią tego roku. Na te informacje od wydawnictwa Czacha Games z całą pewnością czekali ci wszyscy z Was, którzy nie wspierali gry The Bridge w polskiej wersji językowej w czasie trwania jej kampanii. Jak informuje poznański wydawca, do jedenastego września będzie otwarty Late Pledge dla tych, którzy nieco się spóźnili z zamówieniem swoich egzemplarzy. A zatem będziecie mieli jeszcze możliwość zamówienia tej planszówki. Jeśli chodzi o aktualizację związaną z grą The Bridge, to pliki do tłumaczenia wydawca otrzyma w najbliższym tygodniu, natomiast produkcja rozpocznie się pod koniec września. Za to same gry mają być gotowe do odbioru z chińskiej fabryki w połowie listopada, zaś na magazynach wydawnictwa Czacha Games będą one w połowie grudnia, a zatem jeszcze w tym roku możecie się spodziewać, iż The Bridge w polskiej wersji językowej zagości na Waszych stołach. Jakiś czas temu w odcinku Board News informowałam Was o nowości od włoskiego studia Ludus Magnus związanej z grą Black Rose Wars, a mianowicie o pojedynkowej jej wersji. Tak naprawdę formalnością było tylko potwierdzenie polskiej edycji tej planszówki, czyli Black Rose Wars Duel przez wydawnictwo Czacha Games. Możecie się więc spodziewać naszego rodzimego wydania tej gry. Jak informuje Czacha Games, edycja polska Black Rose Wars Duel będzie edycją limitowaną, czyli z lakierem U V na okładce oraz darmową, ekskluzywną kartą premium zapomnianego czaru. Prace nad grą już się rozpoczęły, produkcja przewidziana jest na przełom sierpnia i września, a na magazynie poznańskiego wydawcy ta gra ma pojawić się pod koniec października tego roku. Przedsprzedaż ma ruszyć we wrześniu. Jeśli chodzi o sam Black Rose Wars Duel, to ma być to szybka, dwuosobowa, rywalizacyjna gra, podczas której dwójka magów toczy epickie pojedynki w ciasnych pomieszczeniach twierdzy Templariuszy. Co ciekawe, wersja Duel może być użyta do rozszerzenia zarówno gry Black Rose Wars, jak również Black Rose Wars Odrodzenie. Wydawnictwo Czacha Games postanowiło nieco wcześniej uprzedzić Was o starcie przedsprzedaży dodatku do gry Deep Madness, abyście się mogli do niej przygotować. Otóż nie ten, a następny poniedziałek, czyli siódmego sierpnia, równiutko o godzinie dziesiątej, wystartuje przedsprzedaż dodatku Madness Reborn, właśnie do wspomnianego Deep Madness. I co istotne, przedsprzedaż ta będzie limitowana do czterystu egzemplarzy. Natomiast po premierze tego rozszerzenia dostępne będzie zaledwie kilkadziesiąt sztuk już w wyższej cenie. Dodatkowo, oprócz dodatku do Deep Madness będą również dostępne storage boxy, Prefondum oraz Monstrum i również ich nakład będzie limitowany do dziewięćdziesięciu sztuk, jeśli chodzi o każdy. Sama kampania przedsprzedażowa potrwa dwa tygodnie i zakończy się dwudziestego sierpnia wieczorem o dwudziestej drugiej lub też w momencie wyczerpania wspomnianego zapasu gier. Simon Luciani i David Turczi, który oczywiście odpowiedzialny jest za wariant solo, stworzyli nową planszówkę dla wydawnictwa Board and Dice. Jej premiera ma odbyć się na tegorocznych targach w Essen, a mowa tutaj o grze Nucleum. W trakcie rozgrywki mamy być świadkami świtu rewolucji nuklearnej, o czym zapewnia nas wydawca. Sama gra ma być nieco cięższą europlanszówką, a więc myślę, że wszyscy miłośnicy gier euro mogą już zacierać ręce. To tyle, jeśli chodzi o tę bombową zapowiedź od wydawnictwa Board and Dice, a nieco więcej o tej planszówce z pewnością przekażę Wam w kolejnych odcinkach Board News. Kto z Was chce stoczyć bitwę o Japonię w planszówce, nowej planszówce od wydawnictwa Ogry Games, może już grę podstawową lub też grę podstawową z sześcioma aż dodatkami zamawiać w ramach rozpoczętej przedsprzedaży. W akcji przedsprzedażowej, jak informuje wydawca, będzie dostępne all-in z kampanii kickstarterowej tej gry, podstawka i wszystkie dodatki, czyli jak wspomniałam sześć, a także kampanie solo i wersja kooperacyjna. Przypomnę Wam tylko, że Senjutsu to samurajska gra pojedynkowa dla od jednego do czterech graczy z mechaniką budowania talii oraz jednoczesnym ujawnianiem walki. W tej grze kontrolujemy jednego z czterech przerażających samurajów, czyli wojowników związanych z kodeksem Bushido, z których każdy ma swoje mocne i słabe strony oraz motywacje. Rozgrywka w tę grę polega na ustawieniu swojego samuraja na polu bitwy, dobraniu karty zdolności z czterdziestokartowej talii zdolności, wybrania karty zdolności, której chcemy użyć i umieszczenia jej zakrytej obok karty przeciwnika, a następnie ujawnieniu kart jednocześnie i sprawdzeniu inicjatywy, po czym należy karty rozpatrzeć i wszystkie ich efekty. A zatem Senjutsu możecie zamawiać w ramach przedsprzedaży, a premiera tej gry już w listopadzie. Niektórzy z Was, i sami to przyznajcie, jak tylko widzą na pudełku planszówki przyjacielskie i sympatyczne alpaki, bądź no, nieco mniej sympatyczne i przyjacielskie lamy, czyli kuzynów alpaków, to aż się trzęsą, żeby sprawdzić, co to za gra. Otóż wydawnictwo Trefl zapowiada, iż jeszcze w tym roku pojawi się ich nowa planszówka, czyli lamy i alpaki. Na razie jeszcze nic nie wiadomo o polskiej wersji językowej, natomiast ma być to Szybka, bo taka na około dwadzieścia minut, gra dla od dwóch do czterech graczy, w której będziemy układać płytki, tworzyć wzory, w które postaramy się dopasować alpaki do alpak i lamy do lam, aby zmaksymalizować swój wynik. Na tegorocznych targach w Essen wydawnictwo Trefl planuje odświeżyć kolekcję gier planszowych niektórych z Was, przynajmniej tych, którzy być może mieli do czynienia z grą Doktor Frankenstein, bowiem ta gra doczeka się remake'u właśnie wykonanego przez Trefl i jak informuje wydawca, jeśli będzie zainteresowanie ze strony polskich graczy, ta gra ukaże się również w języku polskim. Co istotne, w tę grę będzie można zagrać nie tylko w dwójkę, jak było to w pierwowzorze, a nawet w do czterech graczy. Doktor Frankenstein to gra, w której tytułowy doktor oraz Igor próbują uzyskać zestaw trzech składników z dużego stojaka. Stojak ma pięć na dziesięć składników i podczas tury gracz ma trzy punkty akcji, aby manipulować kolumnami składników, starając się uzyskać dokładnie taki zestaw trzech składników, jakiego szuka. W dwa tysiące siódmym roku, a więc już całkiem spory szmat czasu temu, Reiner Knizia zaprojektował grę Merchants, natomiast w tym, czyli dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, wydawnictwo Trefl postanowiło odświeżyć ten tytuł i nadać mu nieco inną nazwę, czyli The Sea Merchants, a samym odświeżeniem szaty graficznej zajął się Piotr Sokołowski. Dodam Wam jako ciekawostkę, że tego artystę, a raczej jego twórczość możecie kojarzyć chociażby ostatnio z gry Spacecraft czy Dwergar od wydawnictwa Granna, a także z polskiej wersji językowej gry Schotten Totten dwa. Ona w Polsce wydana została przez Muduko pod nazwą Spór o Bór dwa, a więc na pewno pracę Piotra kojarzycie. Jeśli natomiast chodzi o nowość od Trefla, to sama gra zabiera graczy do szesnastego wieku, gdy na morzach pojawiły się ogromne statki handlowe, które przemierzały szlaki morskie z niedawno odkrytej Ameryki do Indii. Gracze wcielają się tam w potężne rodziny handlujące i starają się zmaksymalizować swoje dochody poprzez sprytny handel towarami i wykorzystanie swoich kart towarów. Aby wygrać tę grę, będziemy musieli skorzystać z działań naszych konkurentów. A teraz mała aktualizacja od wydawnictwa Fox Games związana z grą Strefa dwadzieścia pięć, która przeniesie graczy do roku dwa tysiące czterdziestego ósmego. Natomiast teraz nie musimy się aż tak bardzo przenosić w czasie, bo Strefę dwadzieścia pięć, czyli komiks paragrafowy, możecie zamawiać w ramach jeszcze wciąż trwającej przedsprzedaży. Natomiast samej gry na sklepowych półkach spodziewajcie się dwudziestego trzeciego sierpnia.
Nowa planszówka od wydawnictwa Granna z serii Granna Expert, a więc z tych nieco bardziej złożonych, choć sama gra do trudnych nie należy. Swoją premierę będzie miała piątego października, a więc na tegorocznych targach w Essen. Ich autorzy, czyli Przemek Wojtkowiak oraz Łukasz Woźniak, zapewniają, iż macie przygotować się na szybką i dynamiczną rozgrywkę wypełnioną solidną dawką taktycznych decyzji. Wszystko to w grze Printing Press, gdzie waszym zadaniem jako graczy będzie efektywne realizowanie zleceń drukarskich. I mimo że patrząc na okładkę tej gry od razu skojarzy Wam się ona z Gutenbergiem, to nie jest żaden dodatek do tej gry, choć z tego samego uniwersum. Jest to zupełnie samodzielna planszówka, w której wymagana jest spora umiejętność, bowiem obsługiwać będziemy wynalazek, jakim jest prasa drukarska. Czekając, moi drodzy, na premierę gry Wioska, czyli polskiej wersji językowej gry Hamlet, przypomnę Wam tylko, że możecie już tę planszówkę zamawiać w ramach rozpoczętej przez Galaktę przedsprzedaży. Możecie już również zapoznać się z niedługą, bo zaledwie dwunastostronicową instrukcją do tej planszówki. Linka zostawię Wam w opisie, jeśli ktoś z Was ma ochotę dobrze się przygotować na grę. Natomiast premiery spodziewajcie się na przełomie sierpnia i września. Kto z Was, moi drodzy, jeszcze nie sięgnął po John Company, edycja druga, która została wydana przez wydawnictwo Galakta, może to już czynić, bowiem ta gra od kilku dni czeka już na Was w sklepach. Jeśli chcecie zobaczyć, jak ona się prezentuje, to rzućcie teraz dokładniej okiem. A ja tylko Wam przypomnę, że gracze w tej grze wcielają się w rywalizujące ze sobą rodziny, które dążą do zdobycia jak największej ilości wpływów w kompanii. Nowa, czyli ta druga edycja tej planszówki, wydana właśnie przez wydawnictwo Galakta, przynosi graczom przede wszystkim nowe zasady gry, ale też odświeżone komponenty, które właśnie Wam pokazuję. A teraz mała odskocznia od planszówek, bo nie wiem, czy wiecie, ale w Gloomhaven da się zagrać w wersji cyfrowej, a co w tym newsie jest najistotniejsze, to to, że już niebawem będzie możliwa rozgrywka w pełni spolszczona. Tłumaczenia digitalowego Gloomhavena podjął się już rok temu Rysław, a teraz, jak sam informuje, ten projekt udało mu się zakończyć i niebawem będziecie mogli ocenić efekty jego pracy, grając już w cyfrową i w pełni polską wersję tej ogromnej notabene gry. Ja sama zamiast gier cyfrowych wybieram zdecydowanie planszówki, ale bardzo doceniam i podziwiam takie właśnie inicjatywy. Gratuluję serdecznie Rysławowi wytrwałości, no i dziękuję w imieniu wszystkich graczy, którym otwiera się ten magiczny świat gier. Swoją drogą mam nadzieję, że również w wersji bez prądu.
Hejże, tu Michał. Cykady na cykl... A, nie, to y, Cyklady na Kickstarterze. Aktualnie trwa kampania legendarnej edycji tej gry, której chyba nie trzeba nikomu przedstawiać. Jeżeli jednak dopiero zaczynacie swoją planszówkową odyseję, na szybko tłumaczę. Jest to gra Area Control od dwóch do sześciu graczy, w której co rundę licytujecie się o wpływy poszczególnych bóstw, a każde z nich jest odpowiedzialne za inną akcję. Na przykład Ares pozwoli wam poruszać się po lądzie, a Posejdon po wodzie. Celem gry jest kontrolowanie trzech metropolii, które możecie zdobywać na różne sposoby, od oczywiście budowania aż po przejęcia siłowe. Oprócz waszych wojsk będziecie również mieli okazję nasyłać na przeciwników potwory, które powinny utrudnić im życie. Edycja, która aktualnie się funduje, posiada kilka modyfikacji, jak na przykład modularna mapa, dodatkowa bogini Hera wprowadzająca mechanikę najemników, nowe potwory, bohaterowie i tak dalej. Wszystko to wiąże się oczywiście z masą plastikowych figurek, ale jeżeli nie jesteście ich fanami, możecie wesprzeć wersję z miplami, która ma całkiem rozsądną cenę i jest dostępna w polskiej wersji językowej. A gdybyście chcieli sprawdzić grę, możecie zrobić to już dzisiaj na Tabletopie albo udać się do pobliskiego pubu lub sklepu z grami, bo jest spora szansa, że tam również ją znajdziecie. To znaczy tą poprzednią edycję. A czas na wsparcie aktualnej macie do ósmego sierpnia. Uniwersum kartografów i roleplayera nie przestaje się rozwijać. Tym razem mamy możliwość wsparcia gry, która pozwoli nam wczuć się w architektów i stworzyć własny loch pełen potworów i pułapek. Stone Spine Architects to gra, w którą zagracie w pojedynkę albo do pięciu graczy. Gra jest podzielona na cztery rundy odzwierciedlające lata. W każdym roku stworzycie jeden rząd składający się z czterech kart, które będziecie draftować, aby budować kolejne komnaty, starając się jak najbardziej trzymać unikalnego planu losowanego dla każdego z graczy na początku gry. Oprócz niego będą jeszcze dwa jawne cele możliwe do zrealizowania dla wszystkich. Jak zapewne już policzyliście, pod koniec gry będziecie mieli przed sobą loch składający się z szesnastu kart. Jeżeli uda Wam się stworzyć ścieżkę od wejścia do wyjścia, zgarniecie dodatkowe punkty, a za złoto zdobywane w trakcie rozgrywki będziecie mogli wyposażyć swój loch w jeszcze więcej pułapek, zatrudniać potwory albo ukryć gdzieś te skarby. Co ciekawe, jeżeli posiadacie również kartografów, możecie zaopatrzyć się w mini dodatek do tej gry, zawierający nową punktację, potwora, bohatera i tak dalej. Grę możecie przetestować zarówno na Tabletopie, jak i Tabletop Simulator. Jeżeli więc jesteście fanami Boss Monster albo Dungeon Keepera, koniecznie sprawdźcie tę kampanię, na której wsparcie macie czas do drugiego sierpnia. To tyle na dziś. Dzięki i do następnego.
Jak w każdą niedzielę, tak i dzisiaj, moi drodzy, w kąciku specjalnych ofert dla widzów Board News, czyli dla Was, nasz partnerski sklep z planszówkami i książkami również, czyli Księgralnia, przygotował coś specjalnego planszowego, a chodzi tutaj o grę Oltree, która od dzisiaj, od niedzieli do najbliższego piątku dostępna będzie w obniżonej cenie, czyli za dwieście dziewięć złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. A zatem jeśli chcecie powiększyć swoje kolekcje, to najpierw odeślę Was do swojej recenzji tej gry, a później, jeśli się zdecydujecie, również do sklepu Księgralnia. Link oraz szczegóły tej oferty, jak zawsze, szukajcie w opisie poniżej. I na koniec, moi drodzy, jak zawsze bardzo serdecznie dziękuję Wam za obejrzenie kolejnego już odcinka Board News. Przypomnę Wam tylko, że jeśli chodzi o wyniki konkursu z naszego zeszłotygodniowego świętowania, no bo przekroczyliśmy już ćwierć tysiąca odcinków i to robi wrażenie, więc wyników tego konkursu szukajcie poniżej i koniecznie zgłoście się po nagrody, czyli wejściówki do Rabkolandu. Tymczasem życzę Wam fantastycznej niedzieli, super tygodnia, no i do zobaczenia w kolejnym nagraniu. Trzymajcie się, cześć!
You're my music, but you tear me to pieces. So where does it come from? A scene that keeps playing on repeat ignores the rule of thumb. Oh, where does it come from? Oh, where does it come from? All your emotions with your heart on your sleeve, it won't fade until you paint it black.